Jeśli tak wygląda raj, to ja chcę. Nie no, mówię, ja tu się przeprowadzę. Nie wiem, czy do Egeru, czy do innego miasta, ale tak mi pasują te tereny wyjątkowo. Może nie znam naszych, polskich, ale tu jest cieplej, suszej, no niewątpliwie równiej. Wiosna, lato, jesień są ciepłe praktycznie od połowy marca do połowy listopada. Temperatury spokojnie utrzymują się pod 20. No w zależności od regionu. Oczywiście jestem tutaj na Węgrzech Północnych, części górzystej, blisko granicy ze Słowacją. No, góry mają swoje prawa. Natomiast wiadomo, że no, na południu Węgier, bliżej Serbii, Chorwacji, na samej równinie panońskiej, no to jest kompletnie inny klimat. Można powiedzieć, że zimy nie ma. Nie ma mrozów. Raczej nie ma mrozów.
Śmieszne, że tam gdzie jeździmy czasami po różnych lasach, to te lasy, no to są takie odcinki, nie? 700 metrów, kilometr, półtora. Jest fajnie. <laughs> A tu są odcinki 15 kilometrów. <laughs> 15 kilometrów takich malowniczych ścieżek o bardzo zmiennej, jak to się mówi, budowie, prowiniencji. <laughs> Raz trawa na łące, raz w lesie dukcik uklepany nawet całkiem nieźle. No a ja uklepuję dalej i zapraszam do uklepywania ze mną, no bo jak widać, no już powoli zarasta, no i co? Jak tutaj się odnajdziemy za parę lat? Zwalane drzewo. No ale ktoś tutaj posprzątał. Jednak służby leśne tutaj krążą czasami. W sensie nawet nie służby leśne, tylko jakieś gospodarcze utrzymania terenu. No nie jest to rezerwat, więc chrust można zbierać, <laughs> grzyby też, ale jak widać, znaczy ja widzę, wy nie widzicie, ale tak jak dzisiaj ruszyłem, żywego ducha nie spotkałem. No nie licząc zwierzęcych, ale ludzkiego nie. Kochani, naprawdę, no nie zależy mi też, żeby tutaj był tłum oczywiście, ale jak tak mam z czystym sercem komuś polecić jakiś region Europy, A tu konkretnie region Węgier, taki urozmaicony. No naprawdę w każdą stronę krajobraz na życzenie, co kto lubi. No to tutaj te tereny Eger, Miszkolc. Za chwilę zresztą tam, jak się popatrzy na mapę w dół, na południe, są przepiękne tereny, takie rozlewiska Cisy, dużej rzeki dopływu Dunaju, bardzo żeglownej, bardzo fajnej pod różne spływy również, ogromnej, bardzo krętej i wyposażonej również w piękne szlaki rowerowe. No nie mówiąc już o Balatonie, no dookoła Balatonu jest 208 km szlaku rowerowego, ale w bok na tej części północnej, górzystej, powulkanicznej fantastyczne szlaki, góry 300-400 metrów, idealne do takiego zwiedzania nie hardkorowego, powiedzmy. No, na południowej części też fajne lasy, różne zabytkowe pozostałości. No tylko te akacje, no trzeba uważać, trzeba uważać, w jakie krzaki się wjeżdża. Ja odpukać tfu, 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 jeszcze tym razem gumy nie złapałem, chociaż jestem na dętkach, ale faktycznie lepszym rozwiązaniem, jeśli ktoś może i lubi, to tutaj by było mleko, żeby się nie martwić, że się pojedzie 20 parę kilometrów od bazy pętlą, a tu nagle flaczek. No oczywiście łatki mam przy sobie, także może by dało radę, natomiast jakby coś się bardziej stało, no to spacer całodzienny wtedy. No dobrze, że jest telefon komórkowy, kontakt. Powiem tak, ze swojego doświadczenia. Pętlą dalej oddaloną niż 30 km od punktu docelowego, od bazy, taką pętlą raczej bym nie jechał. Do 30 km, żeby można było jakoś wrócić właśnie piechotą. Chyba że jedziemy w stronę, gdzie jest kolej. Zlokalizujemy, że można dojeżdżać, no to bez problemu. Natomiast w taką dzicz, Park Narodowy, sam środek, tak jak na przykład Kampinos, to bo jak się jeździ gdzieś tam po okolicach Warszawy w różne strony, To zawsze jakaś kolej, autobus jest, albo można wezwać znajomego. No a tutaj, czy to właśnie w Kampinosie, jak się nie ma znajomego, jest się gdzieś w środku, no to jest ładny spacer. No a tutaj ten Park Narodowy Buki wprawdzie nie jest większy od Kampinosu, jeśli chodzi o długość, ale od środka do skraju, do cywilizacji w porównaniu może być dalej. No i wioseczka, proszę bardzo. Wioseczka, miasteczko, zakończymy nasz reportaż na razie. A kolejny wkrótce. Po przejechaniu. No, z mapy wygląda, że będzie jeszcze bardziej atrakcyjnie. Także oszczędzam baterię kamery. No jeszcze.